Hop, hop. Odzywam się do szanownych Państwa we wtorek po to, żeby uzgodnić pewne terminy. No, frapuje mnie, frapuje mnie, kiedy w ostatnich latach i miesiącach, kiedy co z czym było powiązane. I te terminy się jakoś rzeczywiście pokrywają, tego, tamtego i siamtego. Bo niby historia nam podąża w konkretnym kierunku, no ale są też jakieś detale, szczegóły. Niby toczy się pewien dość naturalny chyba, a może nie, tok wydarzeń. Toczy się, toczy, no ale przecież ma swoje etapy, fazy, postoje, nawroty może nawet. No i właśnie najpierw o tym, o tym toku wydarzeń. Czy ten naturalny tok wydarzeń, o którym już mówiłem parę razy, ten tok, który pozwala pewne rzeczy przewidzieć, bo jest właśnie no, naturalny, tak? Czy on jest? Czy można go zauważyć? Moim zdaniem można i stąd mój optymizm, że będzie dobrze. I ten tytuł będzie dobrze. Nie ma konieczności dziejowej, ale Marks, Karol Marx sto pięćdziesiąt lat, sto siedemdziesiąt lat temu miał w pewnym sensie rację, mówiąc, że jest jakaś konieczność dziejowa. Oczywiście on nie tyle rozpoznawał swoim instynktem uczestnika historii, nie tyle rozpoznawał to, co stanie się u kresu dziejów, albo rozpoznawał, że musimy dojść do jakiegoś stanu komunizmu, który on sobie jakoś tam wyobrażał. No, my wiemy, że sobie wyobrażał trochę błędnie, chociaż zdaje się, że wiedział, co czeka ludzkość pod butem komunistów. Trochę wiedział. Sęk w tym, że może komunizmu globalnego nie będzie, i sądzę, że nie będzie, ale przez ponad sto lat ten komunizm w różnych postaciach był budowany. I ten długotrwały proces historyczny Marks po prostu rozpoznał, nazywając go koniecznością. Jeżeli to było koniecznością, jeżeli ten proces musiał się rozwijać przez parę pokoleń, no to niech, niech będzie, że teraz koniecznością jest, że teraz koniecznością jest proces, no, w pewnym sensie przeciwny, czyli zablokowanie tamtego procesu. Kontrrewolucja w sensie zatrzymania rewolucji. Zatrzymania przez liczne czynniki dziejowe, nie przez jednego wielkiego męża, nie przez jakieś drobne procesy, tylko przez zatrzymanie właśnie procesu. Zatrzymanie procesu. Nie walka procesów, tylko zatrzymanie procesu, który miał miejsce przez, przez i był bardzo wyraźny w historii przez sto kilkadziesiąt lat, a przynajmniej przez sto ostatnich lat to już naprawdę bardzo wyraźne.
Marks nie tyle mylił się, ile no w każdym razie wyczuwał wiatr. Czuł, skąd wieje wiatr historii. No a ja czuję, że ten wiatr zamilkł, że nadszedł kryzys, załamanie procesu historycznego. I teraz coś o tym. O tych terminach, które jakoś się składają w całość, nie tylko tak jak opowiadałem, co chyba już wszyscy wiedzą, w dniach szóstego siódmego listopada, kiedy prawdopodobnie miała miejsce akcja w konsulacie, wielkim konsulacie Niemiec we Frankfurcie. No i siódmego listopada, kiedy w Polsce ni stąd, ni zowąd zaczęły spadać, zaczęło spadać liczba zakażeń koronawirusem. To jest taka typowa koincydencja, no ale zobaczmy następną koincydencję, że wcześniejszą, z ubiegłego roku. Wszyscy zapewne pamiętamy wydarzenie dwieście jeden w Centrum, Zdro- Centrum Bezpieczeństwa Zdrowotnego Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa. No teraz spojrzałem na daty, na datę różnych wydarzeń i porównałem. Otóż Johns Hopkins Center for Health Security na swojej stronie, to jest taka, takie no, centrum powołane przez szkołę Bloomberga, szkołę Bloomberga na rzecz zdrowia publicznego na Uniwersytecie Johnsa Hopkinsa. Otóż to, to centrum ma swoją stronę i tam dwudziestego pierwszego sierpnia na swojej stronie zapowiedziało, że będzie gościć Event dwieście jeden. Ćwiczenie globalnej pandemii. Przeczytam. Centrum Bezpieczeństwa Zdrowotnego Johnsa Hopkinsa w partnerstwie z Światowym Forum Ekonomicznym oraz Fundacją Billa i Melindy Gatesów będzie gościć globalne, światowe ćwiczenia pandemiczne pod nazwą Event, wydarzenie dwieście jeden w piątek osiemnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w, New, w Nowym Jorku. To, ta zapowiedź miała miejsce dwudziestego pierwszego sierpnia. W tym samym czasie, prawdopodobnie w tych dniach nawet, tego dokładnie nie wiem, ale bardzo blisko, powstała, powołana przez Światową Organizację Zdrowia i Bank Światowy Globalna Rada Monitorowania Przygotowania. No tak to trzeba przetłumaczyć. W połowie września opublikowała swój pierwszy raport roczny pod tytułem The World at Risk, no, świat w niebezpieczeństwie. Raport, raport roczny podaje adres, podam adres w opisie filmu. Publikacja miała dokładnie miejsce w tym tygodniu, w którym załamała się płynność w amerykańskim systemie bankowym.
Ciekawe. Oczywiście płynność w bankach nie załamuje się z dnia na dzień. To było już wiadomo dawniej, że to, to musi nastąpić. Przygotowana była rezerwa federalna na dodrukowywanie dolarów dla banków, ale również była już wtedy gotowa, no stara zresztą koncepcja, stara koncepcja wywołania globalnej pandemii. Ciekawe, że w tym raporcie rocznym z dwa tysiące dziewiętnastego roku nowa, powstała świeżo Globalna Rada Monitorowania Przygotowania miała, miała, zapowiadała pandemię o ogromnym, o ogromnym zasięgu, która miała zmniejszyć światową gospodarkę o pięć procent, co mniej więcej pewnie się udało <laughs> burzycielom gospodarki, ale również, uwaga, we wstępie do tego raportu Gro Harlem Brundtland, norweska, w przeszłości norweska premierka, jedna z twórczyń Zielonego Nieładu, czy też, przepraszam, jeszcze wtedy zrównoważonego rozwoju w osiemdziesiątych latach, później szefowa W H O pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Otóż Gro Harlem Brundtland, ktoś mnie poprawi, na pewno ktoś mnie słucha w Norwegii, ja wiem, że źle wymawiam, wiem, wiem. Napisała we wstępie do spółki tam z mniej znanym współprzewodniczącym tego, tej rady, napisała tak. Zachodzi bardzo realne ryzyko gwałtownie szerzącej się bardzo zabójczej pandemii patogenu dróg oddechowych, śmiertelnego dla pięćdziesięciu do osiemdziesięciu milionów ludzi, która zmniejszy światową gospodarkę o pięć procent. Świat nie jest przygotowany. Hmm. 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 Wiedzieli. No wiedzieli. Chociaż nie wiedzieli dokładnie, albo chcieli nastraszyć, wiedząc, że pandemia nie będzie tak, tak śmiertelna. To są, to jest pytanie, chyba zasadnicze pytanie, czy wiedzieli, czy nie wiedzieli. Czy mieli gotowego wirusa, czy nie mieli gotowego wirusa, czy kto inny miał gotowego wirusa, czy kto inny mówił, kto inny <laughs> robił. Nie ma na to odpowiedzi, chyba że ktoś ma. To będę bardzo wdzięczny. Następna publikacja, następny raport roczny, Globalna Rada Monitorowania Przygotowania, wydała <clears throat> we wrześniu bieżącego roku. I ciekawe, że <clears throat> ciekawe, że Ten tegoroczny raport potwierdza, no, potwierdza proroczą wiedzę byłej premierki Norwegii, jej kolegów. Mianowicie czytamy tam: nigdy wcześniej świat nie został tak jasno przestrzeżony o niebezpieczeństwach pustoszącej pandemii i nigdy wcześniej nie miał wiedzy, zasobów i technik, aby sobie z takim zagrożeniem poradzić. Otóż, no tak, no, przestrzegli, powstali po to, żeby przestrzec. W momencie załamania płynności banków w Ameryce, czyli na początku kryzysu finansowego, kryzysu systemu finansowego i pieniężnego. Na początku tego kryzysu ostrzegli, no a teraz mówili, ostrzegaliśmy, tak. <clears throat> W tym raporcie z bieżącego roku, sprzed dwóch i pół miesiąca, Rada Monitorowania powtarza wezwanie, które no już płynęło wcześniej, właśnie w tym poprzednim raporcie, mianowicie, aby rządy mianowały wysokiego szczebla koordynatorów z dyktatorską władzą. To się miało nazywać właśnie wysokiego szczebla koordynator. No i zapewne w resortach zdrowia w różnych krajach byli tacy już gotowi. Na przykład w Niemczech był gotowy Jens Spahn, już był ministrem zdrowia wtedy, od roku chyba. Bardzo ciekawa postać. Niewątpliwie tak zwany marionetka, posłuszna marionetka globalistów, ale to akurat nie jest nic nadzwyczajnego w rządzie niemieckim. Merkel też taka jest, a jak widać potrzebny był ktoś specjalny. U nas no trudno się oprzeć wrażeniu, że tym nieformalnym dyktatorem był przez pięć miesięcy od początku tak zwanej pandemii aż do odwołania biznesmen Łukasz Szumowski. Mniejszościowy udziałowiec wielkiej firmy giełdowej, która teraz święci triumfy, a jej cena wzrosła, o ile pamiętam, kilka czy nawet prawie chyba dziesięć razy, tak? Ponad dziesięć razy wzrosła w, w pewnym momencie, a teraz akcje są handlowane bodajże po pięćdziesiąt, tak? A były po osiemdziesiąt, po osiemdziesiąt złotych tak niedawno, więc no jest to niewątpliwie człowiek, który potrafi zwiększyć wartość swojego biznesu. Tylko pytanie, czy to jest jego biznes, czy większościowymi akcjonariuszami jakoś pośrednio nie są ci, którzy mu wydają rozkazy i wydawali mu rozkaz, rozkazy terroryzowania Polski przez kilka miesięcy. No cóż, jego następca Niedzielski nie ma takiej pozycji, jego szef premier, no i jego w sumie bezpośredni zwierzchnik, ale też ten, który go wyłuskał na stanowisko ministra zdrowia, Morawiecki, no wręcz słyszy pogróżki, że zastąpi go wierny kapciowy naczelnika Kaczyńskiego.
który się już sprawdził jako minister spraw wewnętrznych i minister obrony, na pewno sprawdzi się też jako minister zdrowia. Rzeczywiście nie miał, Błaszczak nie miał jakichś większych wpadek w charakterze ministra tego i tamtego, więc myślę, że ma zdolności w takim demokratycznym światku politycznym. Trzeba być dobrym zarządcą i umieć sobie poradzić z każdym resortem. Ale no poczekajmy na to. Na razie mamy Morawieckiego i Niedzielskiego. Co jeszcze? Co jeszcze? Tak sobie pomyślałem, że, że ci globaliści to są też to są nieudacznicy. Mogli nas, już o tym opowiadałem, mogli nas wziąć za pysk w dwa tysiące ósmym roku, czy wykorzystać świńską grypę. Nie zrobili tego, bo są pyszni, nie mają kontaktu z rzeczywistością. Pycha zaślepia. Jest to rodzaj nieudacznictwa. Potem w dwa tysiące szesnastym roku pozwolili, żeby Trump został prezydentem. Narzekali, krzyczeli, tak, nie zabili go. Nie udał im się impeachment. Oni już są bezsilni, najwyraźniej. Może tam planują jakiś Dark Winter, może ktoś tam będzie wyłączał prąd Amerykanom, może, ale szczerze mówiąc wątpię w to. Oni już nic nie zrobią. Oni są tak samo bezsilni, takimi samymi nieudacznikami, są innymi nieudacznikami niż nasi nieudacznicy z PiSu. Nasi nieudacznicy z PiSu nawalali, nie radzili sobie, robili głupoty, jakieś potworne głupoty, niezależnie od tego, czy rozdmuchiwali pandemię na wiosnę, czy teraz jak ją gaszą. Bo przecież wtedy robili pandemię, a teraz tę pandemię wygaszają. I w jednym, i wtedy i teraz robią rzeczy nieprawdopodobnie głupie, absurdalne. Panuje tam chaos. Ciągle tak już to mówiłem o tym, no, czytam, słyszę, że jest jakaś opcja patriotyczna, tak jak w Ameryce jest opcja patriotyczna, która stoi za Trumpem, tak u nas jest jakaś opcja patriotyczna, która paraliżuje te różne lockdowny i inne bzdury. I jednak chyba jej nie ma. Bo gdyby to była opcja patriotyczna, to by nie paraliżowała służby zdrowia. To by nie wzięła na siebie śmierci kilkudziesięciu tysięcy Polaków. Zobaczymy w styczniu, jak to wygląda ze zgonami, ale w każdym razie już widać, że jest źle. To nie jest opcja patriotyczna, to jest chaos. To są nieudacznicy. Pozwólmy im dalej rządzić oczywiście, bo lepszych nie ma. Trzeba się cieszyć z tego, że mamy jakiekolwiek objawy w klasie politycznej sprzeciwu wobec nonsensów tego zła, które się zdarzyło i się ciągle dzieje. Mamy objawy w postaci, no chociażby tych, już, już nie będę się chwalił po raz kolejny, a muszę się pochwalić po raz kolejny, tymi szesnastoma senatorami, którzy zagłosowali za poprawką w ustawie covidowej, którą no, myśmy tutaj, my widzowie tego kanału, yy, którą myśmy zaproponowali, ale Teraz mamy kolejny przykład. No mamy posła Konfederacji, posła Platformy i posła Lewicy, którzy razem upominają się w dwudziestojednopytaniowym yy, zapytaniu poselskim chyba, tak? Czy chyba zapytaniu poselskim, pytają się ministra zdrowia o to, co dalej z tymi szczepionkami, wytykając, punktując dokładnie wszystkie absurdy i niebezpieczeństwa, jakie z tym się wiążą, z tym, no, zapowiedzianym przez Niedzielskiego powszechnym szczepieniem, wyszczepianiem Polaków. To dobrze. Klasa polityczna wprawdzie jest generalnie jako całość do wywalenia, ale niech się w niej pojawiają te rodzynki, które mają zamiar przetrwać wielką czystkę. No tak, czystka sama się zrobi. Liczę naprawdę bardzo na to, że politycy z obozu, z Konfederacji, z obozu Ziobry, z tego w sumie niedużego, ale liczącego się, bardzo liczącego, bardzo ważnego w polityce, tej bardzo wa- ważnej grupy, być może także z Gowin i jego koledzy, którzy naprawdę starają się po prostu o, biz- o biznes, o gospodarkę. Starają się, robią to tam w dziwny sposób, ale zależy im na tym, bo przecież są od tego uzależnieni. Sami prowadzą biznesy i mają kumpli. To są ludzie, którzy działają rozsądnie i oni, jak sądzę, przetrwają wielkie załamanie i systemu politycznego, i klasy politycznej, które, no, które jest przed nami po prostu. Natomiast nie przetrwa tego nieszczęścia, tego kryzysu politycznego ani Morawiecki, ani, ani jak sądzę, Kaczyński. Ale tego oczywiście nie możemy wiedzieć. Bądźmy gotowi na wszystko, ale zwłaszcza na to, że będzie lepiej niż jest. Zwłaszcza na, na przełamanie tego, tego wielkiego, tego wielkiego nieszczęścia, w które nas próbowano wtrącić i okazało się to nieskuteczne. Bo globaliści to nieudacznicy, a wykonawcy ich rozkazów też są nieudacznikami. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.